Siemanko, z tej strony mister Dziobak i witam was w następnym odcinku na moim kanale i w tym odcinku będzie to bardzo ważne info yy, i będzie to info o tym, yy, uwaga, uwaga, co byście chcieli, żebym nagrywał. Yy, będzie bardzo krótka informacja. Yy, będę nagrywał oczywiście Among Us, yy, Forge of Empires i tak dalej, i tak dalej. Mi chodzi bardziej o Minecrafta, yy, czyli yy, jaka ogólnie seria wam się będzie najlepiej podobała, czyli yy, może, yy, będ, oprócz Bedwarsów i tak dalej, to yy, czy jakieś na przykład U H C, czy jakieś survival, czy SkyBlock, czy jakieś mapki horror. Yy, no nie wiem, co tam może być jeszcze. Mapki Escape. Ogólnie, jeżeli, yy, ogólnie musi, chcę, yy, napiszcie w komentarzach, dam wam tam kilka różnych pomysłów, yy, co mogę nagrywać. Wy wybierzcie tam kilka, napiszcie w komentarzach i ja y, wybiorę w następnym odcinku, co będziemy nagrywać. No i to będzie jako seria na naszym kanale. Ym, więc w sumie chyba tyle miałem do powiedzenia. Myślę, że każdy zrozumiał, o co chodzi. Jak nie, to cofnijcie sobie nagranie i posłuchajcie jeszcze raz. Yy, a z góry dziękuję, do widzenia i widzimy się w następnym odcinku.